Cześć, ja jestem Patryk, jestem tatą 13-letniej Oleńki, która zmaga się z agresywnym nowotworem kości o nazwie mięsak Ewinga. Niestety Oleńki ani onkomamy nie ma dzisiaj ze mną, bo przebywają w szpitalu, ponieważ Ola będzie miała autoprzeszczep komórek macierzystych. O co w tym wszystkim chodzi, wytłumaczę w kolejnym odcinku. Jest to po prostu kolejny etap leczenia onkologicznego. Wcześniej Olcia przeszła 14 serii chemioterapii, miała amputowaną nóżkę, przebyła też radioterapię, jak również chemię celowaną w tabletkach. Zdecydowaliśmy się utworzyć ten kanał, żeby pokazać, jak wygląda życie onkologicznej rodziny. Opowiemy Wam naszą historię, jak to się stało, skąd się tutaj wzięliśmy, jak również przedstawimy poszczególne etapy leczenia, na czym polegały i z czym są związane. Tak więc oglądajcie nas, uważam, że warto. Do zobaczenia.